Dzień dobry.
Stachu?
Tomasz Badyński.
Stachu?
Badyński!
A kto przy telefonie?
Badyński, rozumiesz?
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Badyński, bydlaku pierdolony!
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Że ja się znam na tym?
Wygolił las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las.
Ale mnie to kochuja! Jak to twoje nazwisko jest?
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż was szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Gdzie jest twoja siedziba, powiedz mi, człowieku?
Ja ci dam, kurwa,
Ja za chwilę tam podjadę.
gdzie pieniądze są za las?
sześćdziesiąt złotych.
Ja wszystko, kurwa, wasza mać, oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarciste, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, kto was u, u, u...
Och, ty kurwo pedale jebany, ty. Nie podaruję tego. Nie podaruję tego tobie.